Witam wszystkich. Dzisiaj mamy czwarty odcinek Daily z okazji Jurajskiego Czerwca. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o dinozaurach, jakie znajdowały się na Isla Sorna przed incydentem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Ale jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu suba, lajka i komentarza, bo wtedy YouTube pośle ten film dalej, a ja będę mógł dalej dla was nagrywać. A już bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do oglądania.
Welcome to Jurassic Park.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku InGen posiadał na Sornie dziewięć gatunków dinozaurów roślinożernych, sześć gatunków dinozaurów mięsożernych, a także jeden gatunek latających gadów. W sumie szesnaście gatunków zwierząt. A oto stan zwierząt w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Roślinożercy. Brachiozaur dziesięć osobników. Mamenchizaur cztery osobniki. Edmontozaur cztery osobniki. Parazaurolof trzynaście osobników. Triceratops dziesięć osobników. Microceratus dwadzieścia dwa osobniki. Stegozaur jedenaście osobników. Pachycefalozaur dziewięć osobników. Galim dwadzieścia osobników. W sumie sto trzy dinozaury. Mięsożercy. Tyranozaur sześć osobników. Velociraptor osiemnaście osobników. Carnotaur dwa osobniki. Baryonyx pięć osobników. Dilofozaur dwanaście osobników. Kompsognat czterdzieści trzy osobniki. W sumie osiemdziesiąt sześć dinozaurów. Gady latające. Pteranodon dziesięć osobników. W sumie dziesięć latających gadów. Wszystkie gatunki. W sumie sto dziewięćdziesiąt dziewięć zwierząt. Tym akcentem też sobie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu suba, lajka i komentarza. Trzymajcie się, pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.
Life, uh, finds a way.